Wpisujemy login i hasło. Kali odpalony. Pierwsze co zrobimy, ja tu jeszcze może pokażę. Po wejściu w menu mamy szereg różnych aplikacji. One są poukładane w poszczególnych kategoriach w zależności do czego wykorzystujemy w danym momencie Kali. Jest też forensic do badania komputerów, urządzeń i danych, ale nas interesuje, tu są pakiety różnych narzędzi, które są już wstępnie zainstalowane w Kali, skonfigurowane. One się odpalają z reguły bez żadnego problemu. Szukamy SpiderFoot i tutaj wyskakują nam SpiderFoot i SpiderFoot myślnik CLI. O co chodzi? Ta pierwsza aplikacja SpiderFoot to jest wersja z interfejsem graficznym, czyli taka, którą za chwilę uruchomimy w przeglądarce. Ma graficzny dashboard, konfigurację skanów przez formularze, posiada łatwą możliwość wyboru modułów, zakresu integracji API, między innymi z Shodanem i z VirusTotalem czy innymi aplikacjami. Posiada wizualne raporty, wykresy, grafy powiązań. No przede wszystkim dostęp jest do niej łatwy, bo przez przeglądarkę z dowolnego komputera. Dla kogo ona jest ta wersja dobra? No na pewno dla każdego analityka OSINT z wizualizacją wyników. Dla kogoś, kto woli na przykład klikać na poszczególne funkcje niż pisać długie komendy. No, praktycznie tu pracujesz nad jednym większym śledztwem lub projektem, wtedy ona jest fajna. Ta druga natomiast to jest typowa wersja tekstowa. Działa całkowicie tylko i wyłącznie w terminalu, bez przeglądarki. Dość prosto ją się też uruchamia, bez problemu, tylko tam już trzeba operować komendami w większej jakby liczbie, aniżeli w tej pierwszej. No i co ona oferuje? A oferuje również automatyzację, możesz uruchamiać skany w skryptach, cronach, pipelinach i tak dalej. Pracę w tle lub na serwerze bez środowiska graficznego. Daje Ci duże natomiast możliwości eksportowania wyników do plików CSV, JSON-a tekstowych, integrację z innymi narzędziami, na przykład Maltego, OSINT Framework czy ReconNG.
Kiedy ta druga opcja jest fajna? Gdy tworzysz własne skrypty OSINT, chcesz masowo przetwarzać listę domen, IP, maili, czyli tych danych wejściowych masz bardzo dużo. Pracujesz na serwerze SSH lub w środowisku bez jakby wizualizacji, bez GUI, bez przeglądarki. No, idealna jest, gdy chcesz zautomatyzować proces, na przykład skan, dajmy na to 1000 domen dziennie i generować raporty CSV. Dobra, wybieramy tą pierwszą. Otwiera nam się okno terminala i tu wpisujemy komendę SpiderFoot spacja myślnik L spacja 127.0.0.1 dwukropek i numer portu 5001 i wciskamy Enter. No i wersja przeglądarkowa została uruchomiona. Kopiujemy sobie nasz adres, żeby go nie przepisywać. Wchodzimy w przeglądarkę i wklejamy. Naszym oczom ukazuje się SpiderFoot, z którego teraz możemy korzystać. I tu oczywiście mamy wersję jasną, białą. Możemy przełączyć na wersję ciemną. Tu mamy ustawienia. Możemy wprowadzać szereg ustawień. Możemy zaimportować sobie nasze API, jeżeli mamy takie. Możemy wprowadzić nowe API. Za każdym razem musimy wchodzić na nową stronę danego narzędzia, zakładać sobie konto. Niektóre usługi będą płatne, czyli ewentualnie opłacić je i wprowadzać poszczególne klucze API, żeby te niektóre usługi działały. Aczkolwiek i bez tego wiele usług działa, także warto tutaj robić. Jak wejdziemy na nowy skan, to tutaj mamy takie informacje. I o co tu chodzi? Przede wszystkim nadajemy nazwę naszemu skanowi. No niech to będzie na przykład test. A tu wpisujemy target, czyli cel.
Co może być celem? Celem może być nazwa domeny, tak jak tu mamy z boku opisane. Adres IP, jakiś hostname, adres bitcoinowy, adres e-mail, numer telefonu, dane osoby, na przykład imię, nazwisko, jakiś username, jakiś nick. Jest sporo tych możliwości, ale co jest istotne też tutaj, to jest to, w tej pierwszej opcji, w zależności co będziemy chcieli uruchomić, jakby w jakim zakresie ten skan, to w tej pierwszej opcji wszystkie moduły SpiderFoot, tu krótko jest po prostu zdobądź wszystko, co możliwe na temat celu, czyli wszystkie moduły SpiderFoot, te mówimy o tych bezpłatnych oczywiście, podłączonych na stałe do narzędzia, one zostaną uruchomione. Analiza w tym przypadku będzie wolniejsza, ale dzięki temu zostanie zebrana i przeanalizowana każda możliwa informacja o wskazanym celu. Footprint, inaczej tłumacząc, zrozum, jakie informacje ten cel ujawnia w internecie. Czyli uzyskujesz tu pełen obraz obwodu sieciowego celu, który badasz, powiązanych tożsamości i innych danych, które można zdobyć za pomocą intensywnego crawlowania stron, a także wyszukiwarek internetowych. Investigate to jest jakby w skrócie najlepsze, gdy podejrzewasz, że cel może być złośliwy, ale potrzebujesz więcej danych. Czyli oprócz podstawowego rozpoznania footprintingu, narzędzie sprawdzi czarne listy oraz inne źródła, które mogą zawierać informacje o złośliwej aktywności badanego celu. To głównie w tym przypadku korzysta się w momencie, kiedy robimy jakieś badanie, załóżmy fałszywej strony internetowej czy jakiegoś skamu, to w tym przypadku korzystamy z tej opcji. No i ostatnia możliwość, passive. Użyj, gdy nie chcesz, aby cel podejrzewał, że jest analizowany. To też jest bardzo ciekawe. Czyli tu w tym przypadku zostanie zebrane maksymalnie dużo informacji bez bezpośredniego kontaktu z celem ani jego infrastrukturą. Dlatego aktywne moduły jak pingi, port skany i tak dalej zostaną wyłączone. Wykorzystywane będą tylko pasywne źródła OSINT. Czyli można przyjąć tak na 90 parę procent, że cel nie dowie się o tym, że go badamy. Kolejna zakładka to badanie podanych i tutaj mamy wyszczególnione szereg różnych danych, które wstępnie są podłączone i uruchomione do naszego narzędzia i po tych funkcjach, po tych danych nasz cel będzie badany w sieci, czyli jakby pod tym kątem będą zbierane informacje.
A następna, ostatnia zakładka to jest po modułach. Badanie po modułach i tu mamy wyszczególnione wszelkie moduły, które są podłączone. Pamiętaj też o tym, żeby nie zamykać tego okna. Tu będziesz widział wszelkie procesy. Ono może sobie być sprowadzone do paska zadań. Nie musi być na wierzchu, ale musi być otwarte. Nie można go zamykać. Przeprowadźmy sobie taki skan testowy. Nowy jeden, nazwijmy go. I taką domenę sobie sprawdźmy. Domena Warner Bros. Discovery. Zobaczymy, może nam coś zbierze. I uruchamiamy skan. No i widzimy, że już zbiera jakieś dane posegregowane w różnych kategoriach. Już jakiś graf nam się włączył z zależnościami, z powiązaniami. No i później najważniejsze to analiza takich materiałów. Dzięki, pozdrawiam.